Obiekty te sugerują zaawansowane technologie z czasów starożytnych i rodzą pytania o rozwój człowieka. Jej tajemnica w dalszym ciągu intryguje naukowców i entuzjastów, podważając nasze rozumienie ewolucji i postępu technologicznego. Numer 1. Implant, który nie powinien istnieć. Naukowcy są zaskoczeni medycznym cudem odkrytym w nodze 2600-letniej mumii. To nie powinno istnieć, to nie ma żadnego sensu. Starożytna mumia żyła w czasach, gdy tego typu nauka nie miała istnieć. W 1971 roku zapieczętowana egipska trumna została przetransportowana z Egiptu do Kalifornii, gdzie została przyjęta przez naukowców z Muzeum Krusen-Rosenberg. W trumnie znajdowało się zmumifikowane ciało egipskiego mężczyzny. W tym czasie nikt nie wiedział, kim była mumia. Prawdopodobnie miał pewien status, ale nie na tyle, aby być członkiem rodziny królewskiej. Być może był to wysokiej rangi urzędnik państwowy, ale nikt nie mógł tego stwierdzić z całą pewnością. Tak czy inaczej mumia była przechowywana w muzeum i przez 20 lat nikt nie zwracał na nią większej uwagi. A potem przyszła bomba. Dwie dekady po przybyciu mumii do muzeum naukowcy odkryli zaawansowane narzędzie chirurgiczne w jego lewym kolanie. Wewnątrz nogi mumii znajdował się metalowy gwóźdź ortopedyczny. Gwóźdź ortopedyczny został zainstalowany zgodnie z zasadami biomechanicznymi tak zaawansowanymi, że nawet dzisiejsi naukowcy są zaskoczeni poziomem ich zaawansowania. Eksperci nie potrafili odróżnić implantu od nowoczesnej procedury. Ta zaawansowana chirurgia nie jest czymś, co praktykowały starożytne społeczeństwa. Naukowcy znaleźli dowody na pewne procedury medyczne, zwłaszcza trepanacje, zwane również operacjami mózgu. W starożytnym świecie udokumentowano nawet protezy kończyn i oczu. Jest to jednak wyjątkowe odkrycie. Operacje wymagające takiej medycznej precyzji były niespotykane w starożytnym świecie. Jak z taką precyzją wprowadzono gwóźdź, zwłaszcza biorąc pod uwagę brak nowoczesnych narzędzi chirurgicznych i wiedzy? Jak starożytnym udało się przeprowadzić taki zabieg, nie powodując przy tym znacznego bólu i urazu pacjenta? Fabuła zagęszcza się, gdy zaczynasz badać historię mumii. Kiedy muzeum nabyło trumnę w latach 70. XX wieku, początkowo nawet nie wiedziało, że znajduje się w niej mumia. A kiedy zbadali trumnę, zdali sobie sprawę, że mumia nawet nie należała do pierwotnego właściciela. Starożytny sarkofag należał do księdza imieniem Jesemontu, ale ciało nie należało do tego księdza. Ksiądz został wyjęty z własnej trumny wkrótce po śmierci i zastąpiony przypadkowym ciałem.
Nikt nie zna nazwiska złodzieja trumien. Analiza procedury balsamowania wykazała, że nieznajomym był Egipcjanin z wyższych sfer, żyjący między 15 a x wiekiem przed naszą erą. Ten mężczyzna miał rude włosy i nie miał nawet 5 stóp wzrostu. To było w 1995 roku, kiedy naukowcy z Uniwersytetu Brighama Younga w Utah prześwietlili mumię promieniami rentgenowskimi i odkryli jej metalowe gwoździe. Nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli. Starszy wykładowca, C. Wilfred Griggs, nie chciał uwierzyć, że gwóźdź pochodzi z mumii. Myślałem, że to kawałek nowoczesnego metalu, którym ponownie przymocowano nogę mumii. Ale nie. W rzeczywistości ma 2600 lat. Naukowcy odkryli na metalowym gwoździu starożytną żywicę organiczną, podobną do współczesnego cementu kostnego, co dowodzi, że gwóźdź powstał w wyniku starożytnego procesu. To zdecydowanie oznacza, że przynajmniej ktoś w starożytnym świecie był znacznie bardziej zaawansowany, niż sądziliśmy, że to możliwe. Numer 2. Szklana butelka z trucizną. Sekret zagubiony w czasie wkrótce zostanie ujawniony. W skarbie odkopanym w Szkocji tajemniczy eliksir czeka na odszyfrowanie. Naukowcy wykorzystują najnowsze zdobycze technologii, aby zrekonstruować eliksir pierwotnie znaleziony w jednej z najcenniejszych fiolek znalezionych w skarbcu. To nowe odkrycie w przypadku skarbu z Galloway, który został odkopany w 2014 roku. Mężczyzna z wykrywaczem metalu spacerował po polu w Galloway, kiedy natknął się na zagubioną skrzynkę niesamowitych reliktów wikingów. Okazało się, że jest to najbogatsze znalezisko tego typu znalezione w regionie i okolicach. Skarby zostały nabyte przez Muzeum Narodowe Szkocji w 2017 roku. Jak myślisz, ile muzeum zapłaciło za skarb? Powiem wam, to było oszałamiające 2,5 miliona dolarów. Nieźle jak na machanie wykrywaczem metalu po polu. Od 2017 roku naukowcy ciężko pracują, aby przeanalizować każdy z przedmiotów znalezionych w łupie. Są srebrne krzyże, piękne szpilki w kształcie ptaków, srebrne doniczki, tkaniny, anglosaskie broszki, złote wisiorki pamiątkowe, a lista jest długa. Jeden ze srebrnych klejnotów okazał się perskim reliktem. Zdjęcia rentgenowskie ujawniły na nim dziwne symbole zoroastryjskie oraz postacie lampartów i tygrysów. Naczynie powstało prawdopodobnie około roku 680 N, zatem w chwili zakopywania miało już 200 lat. Mógł to być łup z najazdu wikingów. Najbardziej zaskakującym obiektem ze wszystkich była kolba z kryształu górskiego z Cesarstwa Rzymskiego. Na dnie słoika znajduje się łaciński napis: Biskup Hegal mnie stworzył.
Butelka została wykonana z czystego kawałka kryształu i starannie owinięta złotą nicią. Butelka jest godna uwagi, ale nie tylko ze względu na zaawansowany kunszt. Naukowcy uważają, że fiolka może zawierać pierwiastki śladowe eliksiru, który pierwotnie zawierał. Dr Martin Goldberg ze Szkockiego Muzeum Narodowego spekuluje, że w słoiku mógł znajdować się rzadki i egzotyczny płyn. Może perfumy. Może maść. Mógł to być olejek do namaszczenia używany podczas ceremonii królewskich. Nikt nie będzie wiedział, jaki rodzaj mikstury znajdował się w fiolce, dopóki naukowcy nie zidentyfikują śladowych pierwiastków chemicznych. Miejmy nadzieję, że wkrótce to zrobią. Numer 3. Artefakty Hongshan. Cywilizacja Hongshan to jedna z najbardziej tajemniczych kultur starożytnych Chin. Istniało około 6700 lat temu i pozostawiło po sobie niezwykłe jadeitowe artefakty przedstawiające humanoidy z głowami w kształcie łez i ogromnymi oczami. Niektóre figurki przypominają stworzenia jeżdżące na skuterach wodnych, a nawet latające maszyny. Obrazy te nie pasują do powszechnych wyobrażeń na temat starożytnych kultur i rodzą pytanie, kogo lub co mistrzowie Hongshan próbowali uchwycić. Jedyne jaskinie Hongshan odkryte w 1999 roku również należą do tej kultury. Te sztuczne jaskinie zadziwiają swoją wielkością i złożonością. Wewnątrz zobaczyć można baseny, mosty nad rzekami, schody i przejścia. Największa jaskinia ma powierzchnię 12 600 m. Jednak prawdziwą tajemnicą są ślady pozostawione na ścianach, które przypominają ślady nowoczesnych maszyn wiertniczych. Chociaż nie uważa się, że technologia na tym poziomie istniała tysiące lat temu, nie jest jasne, dokąd trafiły gigantyczne ilości wydobytej skały. Naukowcy nie natrafili jeszcze na ślady jego przemieszczenia. Niektórzy badacze sugerują, że jaskinie i artefakty z jadeitu są dowodem kontaktu z bardziej zaawansowaną cywilizacją, prawdopodobnie pochodzenia pozaziemskiego. Numer 4. Starożytny Egipt często kojarzony jest z cywilizacjami pozaziemskimi. Trudno uwierzyć, że ludzie, którzy żyli ponad 4500 lat temu, byli w stanie zbudować piramidę w Gizie, a potem wszystkie inne piramidy. Wiele osób nadal wierzy, że starożytni faraonowie mieli kontakty z istotami pozaziemskimi i prawdopodobnie sami byli istotami pozaziemskimi. A oto potwierdzenie tego. W 1925 roku brytyjski archeolog Howard Carter prowadził prace wykopaliskowe w grobowcu legendarnego egipskiego faraona Tutanchamona. Wewnątrz sarkofagu znalazł nie tylko mumię władcy, ale także wiele cennych przedmiotów, z których jednym był sztylet. Artefakt ten był badany przez wielu ekspertów, ale przez długi czas nie mogli określić, z jakiego materiału został wykonany.
Niedawno japońskim naukowcom z Uniwersytetu Tohoku w końcu udało się to odkryć. Okazuje się, że materiał, z którego wykonano sztylet Tutanchamona, zawierał te same pierwiastki, co meteoryt Karga, który odkryto w 2000 roku w pobliżu Aleksandrii. Jest prawdopodobne, że sztylet został wykonany z fragmentów tego meteorytu. Jednakże skąd starożytni Egipcjanie znali technologię wytwarzania broni z materiału meteorytowego, pozostaje tajemnicą. Numer 5. Faraon Echnaton, znany również jako Amenhotep IV, rządził Egiptem od 365 do 1349 przed naszą erą. Agefen jest uważany za najbardziej tajemniczego faraona ze wszystkich. Jeśli spojrzysz na jego rzeźby, zobaczysz, że miał nietypowy wygląd w porównaniu do innych faraonów. Nie wyglądał na surowego, silnego i potężnego człowieka, zamiast tego charakteryzował się miękkim wyglądem, szczupłością, kobiecymi zaokrąglonymi biodrami i wydłużonym kształtem twarzy. Nie wiadomo, czy Agefen naprawdę miał ten androgeniczny wygląd, czy po prostu chciał być przedstawiany jako postać, która łączyła w sobie jednocześnie cechy męskie i żeńskie. Echnaton był znany jako jeden z najbardziej wpływowych innowatorów religijnych w historii ludzkości. Przekształcił Egipt w społeczeństwo monoteistyczne, porzucając kult wielu bogów. Jedynym bogiem dla Agatona był Aten, czyli dysk słoneczny. Na jego cześć zbudował miasto Emarne. Ale najbardziej zaskakujące jest to, że Aten opisał swój związek z istotami niebieskimi i uważał się za jednego z nich. Co więcej, ostatnie badania naukowców wykazały, że faraon ten miał kilka mutacji genetycznych. Ufolodzy uważają, że był poddawany eksperymentom przeprowadzanym przez istoty pozaziemskie. Starożytny Egipt owiany był tajemnicami, które do dziś pozostają nierozwiązane. Nie wiadomo zatem, kim naprawdę był, zwykłym człowiekiem, czy może kosmitą. Numer 6. Kamień z Roswell. Jest to tajemniczy obiekt, który wywołał duże zainteresowanie i debatę wśród badaczy zjawisk paranormalnych, ufologów i entuzjastów UFO. Artefakt odkryto w 2000 roku w Nowym Meksyku, w pobliżu miejsca słynnego incydentu w Roswell w 1947 roku, kiedy w regionie rozbił się podejrzany obiekt UFO. Skała, o której mowa, jest niewielkich rozmiarów, mniej więcej wielkości dłoni, ma owalny kształt i znaczną wagę. Tym, co naprawdę wyróżnia kamień z Roswell, jest wzór na jego powierzchni. Seria geometrycznych rycin obejmujących okrąg z prostą linią przechodzącą przez niego oraz inne złożone symbole przypominające te znajdujące się na kręgach upraw. Szczególnie interesującym aspektem kamienia z Roswell jest jego niezwykły magnetyzm.
Udowodniono, że skała posiada właściwości magnetyczne, które nie są powszechne w obiektach tego typu. Niektórzy badacze wskazywali, że magnetyzm ten może być powiązany z jego pochodzeniem lub możliwym przeznaczeniem, chociaż nie ma jednoznacznego wyjaśnienia w tym zakresie. Te ryciny i ich magnetyzm skłoniły wiele osób do spekulacji na temat ich pozaziemskiego pochodzenia, ponieważ projekty wydają się zbyt precyzyjne i wyszukane, aby mogły być dziełem natury lub człowieka. Dodatkowo niezwykły magnetyzm kamienia dodaje kolejnej warstwy tajemniczości do jego historii. Jednakże społeczność naukowa wyraziła sceptycyzm co do twierdzeń o pozaziemskim pochodzeniu kamienia z Roswell. Przeprowadzono analizy i badania laboratoryjne w celu określenia jego składu i możliwego pochodzenia, ale nie znaleziono jednoznacznych dowodów na poparcie teorii, że skała pochodzi z innego świata. Niektóre alternatywne teorie sugerują, że kamień może być dziełem sztuki lub przedmiotem wykonanym przez człowieka z przeszłości. Pomimo kontrowersji kamień z Roswell pozostaje obiektem zainteresowania zarówno badaczy, jak i opinii publicznej, a jego pochodzenie i przeznaczenie pozostają nierozwiązaną tajemnicą. Numer 7. Kule Klerksdorpa. Sfery sprzed 3 miliardów lat w małym miasteczku Ottosdal w północno-wschodniej Afryce Południowej. Pracownicy niektórych kopalni pirofilitu odkryli coś dziwnego. Te tajemnicze kule znane są jako kule Clare. Są ciemnoczerwono-brązowe i lekko spłaszczone, o wielkości od 1 do 10 cm. Niektóre mają 3 równoległe rowki na krawędziach. Wydaje się, że najbardziej godne uwagi egzemplarze zostały wyprodukowane. Co najbardziej intrygujące, datowanie metodą węglową oszacowało wiek tych obiektów na 3 miliardy lat. W tym wieku Ziemia była jeszcze zbyt młoda, aby gościć inteligentny gatunek zdolny do wytwarzania takich kul. Wiele organizacji jest zainteresowanych tym artefaktem, ponieważ wspiera teorię starożytnych astronautów lub starożytnej cywilizacji. Utrzymują, że te kule są być może zagubionymi artefaktami. Takie artefakty mają rzekomo stanowić dowód na to, że inteligentnie zaawansowana cywilizacja istniała miliardy lat temu, przed biblijnym potopem, który zmiótł wszystko, co żyje. Zwolennicy teorii starożytnych astronautów uważają, że kule te zostały stworzone przez inteligentne istoty pozaziemskie. Numer 8. Kamienie Iki. To zestaw rzeźbionych kamieni znalezionych w regionie ICA w Peru, datowanych na kilka wieków wstecz. Wywołały kontrowersje ze względu na szczegółowe obrazy, z których niektóre przedstawiają interakcje ludzi z dinozaurami, co kwestionuje konwencjonalną narrację historii. Choć niektórzy eksperci uważają, że są to współczesne podróbki, inne opinie sugerują, że mogą stanowić dowód na współistnienie człowieka i dinozaurów.
Obrazy na kamieniach dotyczą zagadnień od rolnictwa i łowiectwa po chirurgię i astronomię, co sugeruje zaawansowaną wiedzę o starożytnych mieszkańcach regionu. Chociaż niektóre kamienie zostały poddane analizie i uznane za autentyczne, dokładne pochodzenie rzeźbionych wizerunków pozostaje tajemnicą. Zaproponowano różne teorie na temat jego znaczenia, od przedstawień mitologicznych po dowody zaawansowanej technologii, a nawet wizyty istot pozaziemskich w przeszłości. Badania kamieni ICA w dalszym ciągu oferują nowe perspektywy na starożytną historię regionu i świata w ogóle. Numer 9. Dysk z Phaistos. Enigmatyczny przedmiot z gliny odkryty na Krecie w 1908 roku. Pochodzi z drugiego tysiąclecia przed naszą erą i przedstawia szereg inskrypcji zapisanych nierozszyfrowanym pismem. Okrągły kształt i oznaczenia na powierzchni sugerują skomplikowaną produkcję. Przez lata wprawiał w zakłopotanie ekspertów swoją złożonością oraz tajemnicą otaczającą jego cel i znaczenie. Zaproponowano różne teorie na temat jego pochodzenia, od kalendarza astronomicznego po grę planszową lub artefakt religijny. Pomimo wysiłków mających na celu rozszyfrowanie jego inskrypcji, dysk z Phaistos pozostaje nierozwiązaną zagadką. Jego odkrycie doprowadziło do powszechnych spekulacji na temat cywilizacji minojskiej i jej możliwych powiązań z innymi starożytnymi kulturami. Chociaż w regionie odkryto podobne obiekty, żaden nie rzucił ostatecznego światła na przeznaczenie dysku. Jego badanie w dalszym ciągu stanowi wyzwanie dla archeologów i lingwistów, a jego znaczenie jest przedmiotem dyskusji w środowisku akademickim. Numer 10. Młot Londynu. Młot Londynu to jedna z zup, które lubię najbardziej, ze względu na zmianę historii, jaką powoduje jej istnienie. Istnieje wiele teorii, które próbują je obalić, począwszy od ludzi, którzy uważają, że nie jest to młotek, a jakąś bardzo kapryśną formą natury, a druga, że skała powstała wokół niego z biegiem czasu. Co jednak sprawia, że ten mały młotek jest tak interesujący? Cóż, jego pochodzenie datowane jest ni mniej, ni więcej, między 145 a 66 milionami lat temu. To znaczy w epoce pierwszych dinozaurów, jeszcze przed Jurą. Co zasadniczo stwierdza, że ten obiekt tak naprawdę nie powinien w ogóle istnieć, a jeśli się zastanawiacie, to nie, w tamtej epoce w zasadzie nie było ludzi. Numer 11. Świeca zapłonowa. W 1961 roku Wallace Lane, Virginia Maxey i Mike Mikesell dokonali intrygującego odkrycia w pobliżu Łodzi w Kalifornii. To nie była zwykła świeca zapłonowa, ale taka, która zdawała się pochodzić z czasów, gdy świece zapłonowe jeszcze nie istniały.
Obiekt ten był później znany jako artefakt Kousou. Początkowo spekulowano, że jest to obiekt zagubiony, co prawdopodobnie wskazywało na obecność starożytnej, zaawansowanej cywilizacji lub miało inne niezwykłe wyjaśnienia. Podobnie jak młot londyński, artefakt Kousou został zamknięty w czymś, co wyglądało na naturalną formację mającą 500 tysięcy lat, co natychmiast stało się niezwykłe. Pozorny wiek artefaktu sugerował, że mógł to być obiekt zagubiony. Znalezienie nowoczesnej świecy zapłonowej w pozornie starożytnej formacji geologicznej doprowadziło do spekulacji na temat podróży w czasie, starożytnych zaawansowanych cywilizacji lub interwencji pozaziemskich. Chociaż początkowo sądzono, że otaczający materiał to geoda, której formowanie zajmuje dużo czasu, wielu uważa, że artefakt Kousou, podobnie jak młot londyński, jest prawdopodobnie mistyfikacją. Mimo wątpliwości pozostaje jednym z najciekawszych odkryć współczesności. Numer 12. Mechanizm z Antykithiry to starożytny artefakt datowany na około I wiek. Odkryta w 1901 roku we wraku statku u wybrzeży wyspy Antikythera w Grecji, jest złożoną maszyną astronomiczną. Składa się z co najmniej 30 kół zębatych z brązu i uważa się, że służył do obliczania pozycji astronomicznych i cykli niebieskich, w tym znanych wówczas ruchów Słońca, Księżyca i planet. Artefakt ten rzuca światło na wysoki poziom wiedzy naukowej i technologicznej starożytnej Grecji. Wyrafinowanie jego konstrukcji sugeruje zaawansowane zrozumienie mechaniki i matematyki. Niektórzy uważają, że oprócz funkcji astronomicznej mógł być również używany do przewidywania zaćmień i ważnych wydarzeń astronomicznych. Jego odkrycie podważyło wcześniejsze koncepcje dotyczące starożytnej technologii i jej zdolności do zrozumienia i kształtowania kosmosu. Jest przedmiotem ciągłych badań historyków, archeologów i naukowców, którzy starają się rozszyfrować jego złożoność i zrozumieć jego prawdziwy cel. Mechanizm z Antykithiry uważany jest za jedno z najważniejszych odkryć archeologicznych starożytności i świadectwo inżynierii i myślenia naukowego starożytnej Grecji. Morfina. Dysk Dropa to zagadkowy obiekt odkryty w jaskini w regionie Bayan Karaula w Chinach w 1938 roku. Składa się z szeregu kamiennych dysków z wygrawerowanymi dziwnymi symbolami, które nie zostały jeszcze rozszyfrowane. Szacuje się, że mają ponad 10 tysięcy lat. Historia odkrycia podsyciła teorię na temat pozaziemskich gości i zaawansowanych starożytnych cywilizacji. Uważa się, że dyski są powiązane z plemieniem Dropa, opisywanym w lokalnych legendach jako małe, kruche istoty. Chociaż niektórzy badacze sugerują, że dyski mogą być dowodem dawnych kontaktów z obcymi, inni uważają je za możliwą reprezentację kultury i technologii starożytnej cywilizacji ludzkiej. Autentyczność i dokładne znaczenie dysków Dropa pozostają tematami debaty i spekulacji w środowisku naukowym.